Hej, dziś chciałbym Wam pokazać kolejny portfel. Jest nim Wallet, Wall Street Wallet. Lubię portfele różne mieć. Karta wygląda bardzo fajnie wizualnie. Jak to działa, to zobaczymy. Przede wszystkim możemy go ściągnąć z Google Play lub App Store. Jest to aplikacja na telefon. Bezproblemowe korzystanie z kryptowalut. Kup kryptowaluty natychmiast, wydawaj kryptowaluty w dowolnym miejscu, bezproblemowa konwersja. Aplikacja portfela WS, najprostszy mobilny portfel kryptograficzny typu wszystko w jednym. Tutaj możecie sobie więcej poczytać, uczcie się więcej. Karty przedpłacone WSW, bezproblemowa obsługa kart kryptograficznych, wydawanie kryptowalut natychmiast, prywatne karty kryptograficzne, najbezpieczniejszy sposób na rozpoczęcie przygody z kryptowalutami, wsparcie ze strony. No tutaj wygląda całkiem ciekawie, Binance, Pixel, CoinMarketCap, The Future, no i tutaj znacie na pewno resztę tych firm, nie będę ich tu wszystkich wymieniał. No jeszcze może warto o Popcoinie wspomnieć. No jak widać, tutaj są jakieś dodatkowe informacje. Zarejestruj się, żeby dostawać świeże wiadomości. Portfel. Tu mamy portfel. Niech się to załaduje. Weźmy kartę. Tak wygląda karta fizyczna. Przetłumaczmy to. No dobrze. OK. Prywatne karty kryptograficzne. To, o czym żeśmy mówili. Wypłacaj z lokalną walutę z bankomatów. Wydawaj kryptowalutę natychmiast. Korzystaj wszędzie tam, gdzie jest akceptowane. Karta Visa, no czyli praktycznie na całym świecie bezproblemowo. Całodobowa ochrona kart. Portfele, cieszę się, jak wchodzą nowe portfele, bo wiadomo, że to będą nowe rozwiązania, nowe zabezpieczenia. Też staram się nie trzymać wszystkich środków na jednym koncie, bo to wiecie, że giełdy potrafią upadać i różnie to bywa. Jakąś tam kartę zablokują. Mając kilka kart, możecie zawsze sobie jakoś poradzić. Token WSW. Przetłumaczmy stronę. Zaawansowany handel tokenami. Użyteczność tokenów. Uruchomienie tokena WSW umożliwi korzystanie z portfela WS i karty WSW Card. Opracowaliśmy plan korzyści dodatkowych dla usług dla posiadaczy tokenów, który udostępnimy w najbliższej przyszłości. Korzyści w planach kartowych, korzyści w opłatach, projekt roadmap, analiza rynku i konkurencji. To wszystko warto sobie poprzyglądać. Może to się okazać całkiem fajnym projektem, który być może przyniesie zyski, a z drugiej strony może skończyć jak wiele projektów z kartami, bo dzisiaj karty są bardzo popularne. Widzę, że co druga firma teraz wypuszcza swoją kartę.
No ale to dobrze, tak jak mówiłem, dobrze, bo to rodzi konkurencję, konkurencja zmniejsza nam opłaty za korzystanie z kart i wyszukuje nowych rozwiązań. No jeszcze fakt na koniec, o różne rzeczy też. Słuchajcie, przedsprzedaż odbywa się na Pink Sale. Jak wiadomo, musicie się połączyć z portfelem, jestem podłączony, wpisać sobie kwotę, jaką chcecie i kup za BNB ilość WSW Wallet, on się nazywa tak, WSW Wallet, WS Wallet, tak, WS Wallet. Za dowolną kwotę, jaką chcecie w przedsprzedaży. Tu jest jeszcze krótki filmik, tak namiastkę wam tylko puszczę, pewnie głosu was nie słychać. Całkiem fajna muzyczka do tego i tak dalej. Oczywiście warto wszystko sprawdzać, pamiętajcie o tym, żeby wszystko sprawdzać. Tutaj jest strona główna, Świergot, Telegram i tak dalej, Discord, YouTube. Można to sobie popatrzeć. A zobaczmy jeszcze przy okazji, jak już jesteśmy na Telegrama, to 8535 członków, no to jest troszkę i na Telegramie znajdziecie white paper i wszystkie inne rzeczy potrzebne do sprawdzenia. No dobrze, to by było w sumie chyba na tyle. Jeszcze na koniec chciałbym dodać, że nie jestem doradcą finansowym, projekt analizuję głównie dla siebie, pokazuję w celach instruktażowych. Pamiętajcie, że bierzecie pełną odpowiedzialność za swoje pieniądze. Nie pakujcie wszystkich pieniędzy w jeden projekt. To jest moja rada, bo jak się jakiś projekt wykrzaczy, to tracicie całą kasę. Ja staram się rozrzucać pieniądze na kilka projektów, mniejsze kwoty, stabilne i nawet jak jeden czy dwa projekty z tych, które mam, się wykrzaczą, to inne pozwalają mi czerpać korzyści czy zrekompensować straty. Dobra, to by było na wszystko na dzień dzisiejszy. Zapraszam na kolejne filmiki, zapraszam na nasz Telegram. Wszystkie linki znajdziecie pod filmikiem. No i do zobaczenia. Na razie, hej.
Down, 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 down.